Dzień dobry, dzień dobry, z tej strony Monika Jurczyk, Osa Osobista Stylistka. Dzisiejszy odcinek będzie o swetrach. Domyślam się, że na dźwięk słowa sweter w marcu macie gęsią skórkę, bo wszyscy czekamy, aż skończy się zima. No i ona się w zasadzie skończyła, ale to nie znaczy, że czas swetrów się skończył, bo mieszkamy w Polsce, nie zawsze jest super ciepło, a swetry można nosić nie tylko na stok i nie tylko jak jest mnóstwo śniegu, można je nosić jako płaszcze, można je bardzo fajnie stylizować i w końcu można pozwolić im wyjść na zewnątrz bez kurtki i je ładnie zaprezentować. O tym będzie dzisiaj, będą trzy moje stylówki, plus oczywiście dostaniecie ściągawkę, gdzie kupić takie fajne swetry. Kiedyś najważniejsze było dla mnie, jak sweter wygląda. Teraz wydaje mi się, że z wiekiem niestety najważniejsze jest dla mnie, czy jest ciepły. A tak naprawdę o tym, czy sweter jest ciepły, czy nie, decyduje jego skład, czyli nawet jeśli w sieciówkach mamy mnóstwo poliestrowych swetrów albo niestety akrylowych, to nie jest nam, nie jest nam w nich ciepło, ponieważ niestety one w ogóle, w ogóle nie grzeją, bo są to materiały sztuczne. Dlatego aktualnie najważniejsze jest, żeby w swetrach sprawdzać metki. Czy są z kaszmiru, z wełny, może z alpaki, ale przede wszystkim, czy te swetry są z tkanin naturalnych. Wtedy macie pewność, że sweter będzie się dobrze nosił, będzie oddychał, będzie się dopasowywał temperaturą. Taka ciekawostka, że garnitury męskie na lato powinny być z wełny, bo wełna świetnie izoluje ciepło, ale też bardzo fajnie przepuszcza powietrze. Dlatego właśnie te naturalne materiały są dla nas takie fajne. W jednej ze stylówek zobaczycie sweter z alpaki. To jest ten jasny sweter z odkrytymi ramionami i frędzlami. To jest świetny sweter. Ciepły, zjawiskowy można powiedzieć. Niestety dla mojej skóry, która jest bardzo wrażliwa, jest trochę za ostra ta alpaka, to znaczy ten sweter po prostu gryzie. Gdyby nie był taki ładny, w ogóle bym go nie nosiła, ale jest ładny i ciepły, więc czasem noszę go na co dzień. Jednak nie ukrywajmy, jak mam wybór pomiędzy swetrem, który jest miły dla ciała, a nie miły dla ciała, to zawsze wybieram ten, który, w którym będę się czuła przyjemniej. E, ta stylówka ze swetrem z alpaki jest e, zrobiona w taki sposób, żeby była cała na biało, ponieważ jak e, trzymamy się e, jednego tonu kolorystycznego, to mm, faktycznie robi się dużo fajniejsze wejście, czyli sweter w tym samym albo prawie tym samym kolorze co spodnie, a nie sweter do jeansów, bo nagle sweter do jeansów to jest tak zwykła i normalna stylówka, że trudno w niej wyglądać spektakularnie. E, innym takim moim trikiem, który być może zauważyliście oglądając mój Instagram, Osa Stylist, albo mojego Facebooka, Osa Osobista Stylistka, jest to, żeby, żeby nosić jedną rzecz, która jest nieoczywista. Ostatnio wielkie kontrowersje wzbudza to, że noszę takie właśnie szerokie białe spodnie i szerokie jeansowe spodnie w kowbojkach. One trochę wyglądają wtedy jak kalosze. Nie ukrywam, że bardzo inspiruje mnie ostatnio styl Isabel Marant, więc jak zobaczyłam u niej na wybiegu dziewczyny w takich szerokich spodniach i kowbojkach, uznałam, że muszę tego spróbować. Ale no, nie jest to wybór y, oczywisty. Wiadomo, że przy takich szerokich spodniach, jak pokażemy kostkę albo jak mamy obcas, to one się prezentują zupełnie inaczej, lekko y, stylowo. Natomiast jak połączymy je z butami nie do końca oczywistymi, y, no to musimy zdawać sobie sprawę, że nie wszyscy będą fanami tego rozwiązania. Jednak od tego jest moda i ja zachęcam do tego, żeby tą modą się po prostu bawić, nie zawsze zwracać uwagę na to, co myślą o nas inni, ale oczywiście e, wyboru co do butów jest e, tak dużo, że pozostawiam te kwestie Wam. E, druga stylówka e, to jest stylówka z tym swetrem. E, po prostu do jeansów, do butów emu i do koszulki z długim rękawem. E, Ja bardzo lubię ten sweter. Najczęściej ubieram go na śniadania niedzielne z moją rodziną, ponieważ jest lekki, jest ciepły, jest kolorowy, jest spektakularny i bardzo, bardzo, bardzo wygodny. E, więc dobrze jest mieć taki sweter w swojej szafie, który po prostu zawsze, zawsze chce się nosić. E, ponieważ teraz zbliża się wiosna, będę go nosić jako płaszcz właśnie na taką dłuższą, e, szarą sukienkę, żeby szara sukienka była do niego tłem.
E, a sam sweter mógł błyszczeć. Ten sweter, który mam na sobie, który widzicie na zdjęciach w innej stylizacji, to sweter marki Szymańska, zrobiony specjalnie dla mnie na zamówienie. Wełna z kaszmirem, bardzo lekki. On jest tak lekki, że unosi się na wietrze, więc wyobraźcie sobie, jak jest w nim wspaniale i wygodnie. Część z tych kolorów to kolory, które są odpowiednie dla mojego typu kolorystycznego, część nie. Dzięki temu to połączenie jest takie oryginalne, ale znowu można się tymi połączeniami tutaj bardzo fajnie pobawić. Kolejna stylówka, którą dla Was przygotowałam, to jest stylówka z tą sukienką. Zobaczcie, ile jest możliwości kombinowania, jak ma się kilka ulubionych rzeczy, ponieważ ta sukienka również lubi grać pierwsze skrzypce. Jest to szara sukienka marki C O S z domieszką wełny, dość obcisła, co wiem, że no nie zawsze nam, kobietom, się podoba, nie dlatego, że nie lubimy eksponować swoich wdzięków, tylko raczej dlatego, że uważamy, że nasza figura nie jest godna em, pokazywania pod taką sukienką, tubą. Ja jednak do tego zachęcam. Dobrze wiecie, że ja uważam, że każda z nas jest piękna, każda sylwetka jest piękna, ale w tej stylówce zobaczycie mój trik, jak czuć się swobodnie, szczególnie tutaj w okolicach talii. Zakładamy po prostu torebkę nerkę. Ona po pierwsze zaznacza nam talię, po drugie może ukrywać prawdziwe bądź wyimaginowane niedoskonałości i fajnie podkreśli nam sylwetkę. E, Tutaj znowu kowbojki, czyli mój ulubiony but na sezon wiosna-lato. Nie mogę się doczekać, aż zaprezentuję je Wam do bardzo krótkich shortów i koszuli, ale na to musimy jeszcze poczekać. Dlaczego mówię o swetrach teraz? Również dlatego, że teraz te swetry dobrej jakości, o dobrym składzie możemy kupić taniej. Jeżeli macie w swoim mieście T K Maxa, to uderzajcie do T K Maxa. Moim zdaniem w T K Maxie są ekstra swetry. Sprawdzajcie metki. Sprawdźcie koniecznie polskie marki, które zajmują się właśnie swetrami. Wszystkie linki będziecie mieli pod spodem.
Ale ja mam też taki swój jeden ulubiony sklep, on się nazywa the outnet kropka com i to jest sklep internetowy, wyprzedażowy wielkich marek. Tam szukam moich swetrów. One są zazwyczaj przecenione jakieś siedemdziesiąt procent, dlatego że nie są już z aktualnych kolekcji. Natomiast zawsze mam pewność, że to są najlepszej jakości swetry, jakie można spotkać, więc też dam Wam link pod spodem, sprawdźcie koniecznie. Bardzo bym chciała zachęcić Was do eksperymentowania ze swetrami, to znaczy na przykład taki duży sweter możecie nosić na przykład na kurtkę jeansową albo na ramoneskę, jeżeli jeszcze na zewnątrz jest zbyt chłodno, żeby nosić go tak luzem, ale będzie też świetnie wyglądał do po prostu spódniczki mini, żeby wyeksponować Wasze ładne biodra. Nie zamykamy więc naszych swetrów na pawlaczu, tylko wykorzystujemy je na maksa, szczególnie jeżeli bardzo, bardzo je kochamy. Poza tym nie dajmy się zwieść. To, że na Instagramie już jest wiosna, e, i że, e, wszyscy już zaczynają chodzić w wiosennych kolekcjach, to nie oznacza, że to jest prawda, bo wszyscy wiemy, że w marcu jak w garncu, a kwiecień plecień, bo przeplata. Więc dbajcie o siebie i niech Wam będzie ciepło, bo najważniejsze jest to, żeby Wasze ciało czuło się w tych rzeczach po prostu dobrze. Jeżeli podobał Wam się ten odcinek, to zachęcam do obejrzenia innych odcinków na moim kanale i oczywiście do zasubskrybowania go. Nie ukrywam, że jestem na YouTubie od niedawna, ale sprawia mi to ogromną przyjemność. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, jakiekolwiek propozycje tematów, piszcie do mnie, chętnie coś dla Was nagram i wszelkie uwagi też są mile widziane. Do zobaczenia za tydzień.